Bardzo ciekawe dzisiaj, na czym polega twój paralizm. Co sprawia, że nie możesz się ruszać z miejsca, że nie ma sił po to, żeby iść dalej, żeby kroczyć do przodu w tej pielgrzymce, w twoim życiu, tam gdzie jesteś. Co to są te sytuacje, które sprawiają, że jesteś człowiekiem sparaliżowanym?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Moi drodzy, dzisiejsze słowo jest napełnione nadzieją dzisiaj dla Ciebie i dla mnie. Bardzo piękne słowo daje nam Jezus, daje nam Kościół. Słowo, które przychodzi w konkretnym celu, po to, żeby umacniać nas w naszym życiu codziennym. Chrystus, który przychodzi i zauważy, że są ludzie, że jesteśmy my, słabi ludzie, którzy mamy różne dolegliwości, różne choroby, którzy potrzebujemy pomocy. I akurat to słowo dzisiaj nam mówi. Jak Chrystus nie przychodzi obojętnym wobec Twojej sytuacji rodzinnej, czy w pracy, czy wobec Twojej sytuacji trudnej, finansowej, wobec Twoich boleści, Twojej choroby. Jezus przychodzi i ma jako na największe pragnienie uzdrowić Ciebie. I w tym słowie słyszymy, są różne choroby. Jest osoba, która leży sparaliżowana. Bardzo ciekawe dzisiaj, na czym polega Twój paralizm. Co sprawia, że nie możesz się ruszać z miejsca, że nie ma sił po to, żeby iść dalej, żeby kroczyć do przodu w tej pielgrzymce, w twoim życiu, tam gdzie jesteś. Co to są te sytuacje, które Sprawiają, że jesteś człowiekiem sparaliżowanym. W moim życiu to są moje grzechy, które sprawiają, że ja słucham demona, który mnie potępia, który mówi, że ty się nie nadajesz do tej misji, do której zostałeś powołany, jesteś zbyt słaby, więc siedź na miejscu najlepiej, albo jeszcze zmusza mnie często do tego, żeby moimi myślami wracał do swojego starego życia, do wygody, do ciepełka, często do tego, żeby uciekać od pewnych odpowiedzialności, jakie dzisiaj mam, czy w szkole, tutaj posługując w parafii, bo widzę swoje ograniczenia, swoje słabości. I to sprawia, że naprawdę czasami nie mam siły do tego, żeby się ruszyć z miejsca. I ile razy doświadczałem tego, co dzisiaj Chrystus robi w tej Ewangelii, że przychodzi do mnie, widzi te słabości i nie dołoży mi. Przychodzi i mnie uzdrawia, jak często poprzez sakrament spowiedzi, kiedy mogę wszystkie swoje słabości Jemu oddać i potem doświadczyć, jak naprawdę On jest najlepszym lekarzem, który jest znana wszystkim, który potrafi leczyć każdą chorobę, która jest obecna w moim życiu. I dzisiaj jestem przekonany, że również i w Twoim życiu jest gotowy Pan Jezus uzdrawiać wszystkie te miejsca. To, co sprawia, że gorączkujesz, że jesteś niesprawny fizycznie czy psychicznie do tego, żeby kochać swojego męża ze swoimi wadami, ze swoją historią, jaką ma, że nie możesz kochać swoje dzieci, że dzisiaj nie potrafisz kochać swojej teściowej. Jezus przychodzi i przyniesie ci uzdrowienie. Uzdrowienie. On jest ten, który, jak prorokował nam Izajasz, On jest ten, który przyjął na siebie wszystkie Twoje i moje słabości i dźwigał choroby nasze. Więc dzisiaj, uznając siebie Na chorego prośmy Chrystusa, który dzisiaj naprawdę w tym słowie przychodzi do Ciebie i czeka. Pamiętajcie te słowa, które mówił święty Augustyn, że Bóg stworzył nas bez naszej zgody, ale nie może nas zbawić bez naszej zgody. Bóg nie zmusza nas do niczego. Zostawia nas w pewnej wolności. I w tej wolności może dzisiaj chce, żebyś prosił Go o uzdrowienie dla siebie, żeby się nie gorszył swoimi słabościami, swoimi chorobami, ale żebyś wiedział, żebyś widział uzdrowienie u tego, który jest najlepszym lekarzem, który dzisiaj w tym słowie przychodzi do Ciebie.